Starałem coś tam, coś tam, coś tam, coś.
Słabo.
Aha!
<laughs> Ja takie za słabo, nie wleci. No nie ma chuja, żeby tego nie obronić.
No.
No.
O jakie?
<laughs> Tą osobówkę wywaliło. To mi się nie da się wyprzedzić. Nie daj.
O kurwa. Ja nie rozumiem. Ci się zdarzają i nic im się nie dzieje. Ja...
Ja, ja jest szeryf.
Okej. O kurwa. Było blisko.
To był przypadek jakby co. Uwa!
<laughs>
<laughs> Co ty odwalasz? Co ty odpieprzasz?
Te z, właśnie z pieczarkami.
Wyjebie się, wyjebie się. Patrz, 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 patrz jak leci.
No nie! <laughs> O kur...
O, o.
<laughs>
sześćdziesiąt procent! <laughs> Ten co to robi?
Poturlali się. No i nie cały go po dupie.
sto procent! Mam wielki streamer, hono, hono. Co ty robisz?
Kurwa!
A się wyjebał. Ła! Zahaczyłeś mnie!
Co wy tam odpierdalacie?
Jak?
No normalnie, naczepą.
Jak cię za... Jak?
Zobacz sobie.
Dobrze, że nie obcy. <laughs>
Ty, nie. Tak. A ja dalej nie mogę jechać. Jakby co, nie? Ja mam dwadzieścia sześć procent tylko. Nara.